Hej, cześć, witam was kochani bardzo gorąco i bardzo serdecznie, z tej strony Lufty, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy Farming Simulator 2013. Dzisiaj razem ze mną jest Marian.
Tam, tam, tam. Siemano.
No i Marian tu sieje se jęczmień.
Tak.
Se sieje. No, a ja se będę siał też, ale że żypok. Z hydropakiem.
Rypok? Ty biedaku.
Tak więc troszkę szybciej będzie to szło, a kurzy się jak pieruna w Kieleckim.
No, mi też się... Blisko siebie, tylko kukurydza nas oddziela.
No.
Ty masz krowy, to ty będziesz kosił kukurydzę?
Nie będę kosił, bo nie mam czym na razie kosić.
A, to se kupisz kiedyś.
Kiedyś tak.
Niwę jaką se kupisz?
Nivea se kupię.
Niwea?
Tak. Krem Nivea do twarzy.
Wow, a my zlagowało.
Albo na ból dupy.
Twarzy? Albo do rąk.
Albo na ból dupy. Też jest taka maść, słyszałem, na ból dupy.
Żartujesz chyba.
No serio. Jakby cię dupa bolała, to sobie, wiesz, bierzesz tą maść i ogień.
Jo. Po kebabie może, co? Najlepiej.
No nie wiem, czy po kebabie piecze dupa. Ja tam nie próbowałem nigdy kebabu. Ja tam kebabów nie jem.
Już nie jesz?
W przeciwieństwie do Mariana.
Jadłeś i to szumiało kiedyś.
Ta, ta.
I nie wiedziałeś, z której strony idzie.
Ta, nie wiedziałeś, czy dupą, czy mordą wychodzi. Zdarzały się i takie sytuacje.
No, bo Lufty mówi, dawaj ostrego, nic mi nie będzie, a później Lufty...
To ty tak masz.
Tak, tak, tak.
Ta, i od razu na pole jedziesz i od razu rozrzucasz obornik.
<laughs>
Dupę wystawiasz i...
No to naturalny, jeszcze ciepły.
Ta, jeszcze tyłkiem przyklepiesz, rozetrzesz piętą. I git malina.
Jo. Ej, idzie to jak składka poznaniaka, chłopie.
To dobrze.
Żebyś takiego drugiego znalazł.
W Radomiu.
<laughs> Gdzieś takiego drugiego parobka znalazł jak Lufty.
Przyspieszyłem trochę czas, żeby trochę by było cyrkulacji.
Hmm?
Ale coś leży.
Tak jaśniej.
Ta.
Tylko wyłącz, bo mi zaraz tu jęczmień urośnie.
O, to już nie mój problem.
Tak chciałem na bok, powiem mi.
No nie powiem.
Czekaj, zobaczę na minimapkę. Pisze, że tu cały tydzień jest zachmurzony, pisze.
No, a tam New Holland Seora, ale to sam Seora, no.
Jakie były wyniki z tym, z New Hollandem?
No, jak New Holland jest podpisany jak Ursus 1014 nowa maska i nie wiedzieliśmy, jaki nie działa mod Marianowi i dopiero potem żeśmy przez przypadek odkryli, że to jest New Holland.
Tak. Pozdrawiamy tych autorów.
No. Może i jako Zippy Share było ten, dobrze podpisane, no bo...
Jak coś, to się zapiszcie na kurs polskiego.
Znaczy jako Zippy Share, jako ten, WinRAR było dobrze podpisane, było ten, ale to jak ktoś tworzył mody, to musiał brać jakieś tam części z 10.14.
No ale to jakby to się zmieniło, no powiedz. No.
No i dupa.
I odgadnęlibyśmy? Nie. No i by my sobie nie nagrali odcinka, no i co?
No i by się nie oglądali odcinka w święto, jak my siejemy. Znaczy siejemy.
Co, kiedy to będzie? W Boże czy Narodzenie?
Nie wiem. Jaki dzień świąteczny na pewno.
Drugi może dzień świąt.
Możliwe.
Ty, ale popędza z górki 60. Ła w dupę. 35 poszły.
Dobrze, że nie pojechałeś.
Nawet... Nie no.
Tylko żeś poszedł.
Poszedł jak szata tatarska. A, dwójeczka i lecimy.
Ja tam na jedynce sieję.
No ale ty masz szybszego traktora, tak? Ja jadę 13 na godzinę.
Bez przesady. No ja na jedynce jadę tyż.
No właśnie. A ja na jedynce jadę 5.
Ale ja z hydropakiem lecę.
No a ja z nawozem, z siewnikiem.
Ta, z nawozem. Jeszcze nawóz se wsypaj do siewnika i nawóz siejesz. No pierunie, zardzewieje cały, skurczysynie ty tam.
No kupi za co?
No przecież twoje pieniądze, nie moje.
Albo dostanę z Unii co?
Ta, z dupy dostaniesz, a nie z Unii. Pieniądzach w Unii już nimo.
Mają dać, a nie. Co tam miał?
A, jak posmarujesz, to może i pojedziesz.
A nie, to się kupi siewnik konny.
Rinkę, kuna worek na plecy i rinko będziesz siął.
A wiesz, że u nas na wsi jest taki gościu? Normalnie ja idę sobie, <clears throat> jadę sobie rowerem. I patrzę, a gościu miał taki przez brzuch takie przełożone, taka miska bardziej, no i szedł i rozsypywał.
No to ja też tak rozsiewałem nawóz.
Tak?
U mnie tak się rozsiewało, bo my nie mieliśmy rozsiewacza, no nie?
A on tak siał, to nie idziesz i dalej. Tak rządkami, co nie?
No to... No tak, my też żeśmy tam tak rozsiewali ten nawóz, ale to dobra sprawa była, wiesz, bo to... Znaczy dobra sprawa, no.
Ale długo może zajmowało, co?
No ale no, jak my mieliśmy prawie 6 hektarów, weź 6 hektarów ręcznie rozsiewaj.
O kurde.
Bo jeszcze my robiliśmy triki, że na przykład jak opryskiwaliśmy, no nie?
No.
Opryskiwało się, to dodawaliśmy na przykład mocznik i polifoskał do oprysku, no nie?
Aha.
I w formie takiego koktajlu to poszło.
Aha, myślałem, że taki parobek jak ty byłeś i na opryskiwaczu stałeś i rozsiewałeś.
I rozsypywałem, no, tak.
O. Dobra, muszę se ten...
No kuźwa, nie może zjechać.
Siewniku mi zara braknie.
Oglądałem wczoraj Jak Miłość?
Nie oglądam tego. Co?
Kurde, to co ty oglądasz?
Grabina Drift?
No, kuźwa, Hanka z kartonu wstała.
Grabina Drift? <laughs>
I takie zombie chodziło.
A podobno teraz nie ma być rodzinki.pl, bo ona przechodzi do innego programu.
Co ty gadasz?
Co?
Co ty gadasz?
No. I tak tego nie oglądasz, co?
No nie oglądam.
No ale wiesz, o co chodzi, jaka program.
Ja tę telewizję oglądam tylko wtedy, kiedy jestem zmuszony. Tylko wtedy, kiedy moja dziewczyna mówi, chodź, może byśmy w końcu poglądali jakąś telewizję, a nie tylko na komputerach siedzimy.
To ona też siedzi?
No.
Ma laptopa?
No, na laptopie moim siedzi.
I co? I gracie w LS-a?
Tak.
No widać, że jeszcze jedna gospodarka, to co? No to se gracie.
Nie, moja dziewczyna na przykład dużo robi rzeczy na uczelni, czy pisze pracę tam licencjacką.
Ale takie gry na internecie jakieś pogrywa?
No to ona jakieś tam gra tam, no nie? I na Facebooku gry, tam jakieś układanie puzli, no nie, takie tam pierdoły.
O, to nie dla mnie.
No to ty raczej sobie nie poukładasz.
Kurde, gdzie tu się zapewniało paczek? Bo muszę się dotankować.
Pewnie koło jakiś beczek, no nie?
No, beczek to ja mam duży. Taki mam, kurde, trochę złomowisko na tym podwórku.
Pierunie, jak on wolno sieje ten... Znaczy, ora ten New Holland. Ło, patrz, ile on dopiero zaorał.
Kto?
Ten New Holland.
A no.
Ja rozumiem, że ma tylko 3 skiby obrotowe, ale no sieje z prędkością Adama Małysza, kiedy skakał w najgorszych latach, no.
A ciekawe, jaką by miał formę teraz, jakby wrócił.
Ta, on by spadł stamtąd, ty, ześliznąłby się i spadłby.
Teraz to jest, jak to? Sztocha.
On wiesz, on skacze codziennie w łóżku, no nie?
No.
On jak się budzi, to już taki wysztywniony od razu.
<laughs> Sztywnego to ma w portkach.
A nie wiem, nie zaglądałem.
Ano.
Nie wiem, jak co ty, Maria, jakie ma zboczeństwa.
<laughs>
Marian, może ty naprawdę jakąś orientację chcesz zmienić, czy coś?
Nie, nie, dzięki, nie skorzystam.
Nie chcesz jednak?
Nie, to nie dla mnie.
To nie dla mnie, wolę dredy.
A powiem ci, że mój sąsiad ma dredy, to.
No ja miałem dzisiaj iść do fryzjera, ale doszedłem do wniosku, że nie mam pieniędzy i nie idę.
A może by ci spuściła, urok osobisty byś pokazał.
Dupę mam portki zdjęć i dupę pokazać? Nie, to nie.
<laughs>
To się chyba nie dogadamy.
Byś zapłacił 5 zł mniej.
No, zrobię małe cięcie, przepraszam. No jeszcze sobie po małym cięciu, no niestety nic nie wygrałem.
Siewnik mi się rozpiął.
Siewnik się rozdupcył, żeśmy spawali na polu i dlatego.
Widzisz, no to tak to jest, jak się nawóz dosypuje.
Ale mówiłem ci, pierunie, wodą się nie myje w tych czasach.
No, mówili, no co.
Teraz ty jedziesz na myjnię i myjesz. Kiedy widziałem gościa, który pojechał z siewnikiem na myjkę i mył ten siewnik.
A dasz mi pieniądze? No, albo takich zrozum, co jak my trzeba, wiesz, oglądałem taki program, to jak ludzie, ciężarówki jeżdżą z tymi z cysternami, to oni muszą po każdym myć, co nie? Tam w środku. I ty tacy ludzi, oni wskakują i tam myją.
No. Na bogato.
Chciałbyś jeździć z taką benzyną?
Nigdy w życiu.
Albo gazem? Ja też nie. Bo życie mi niemiłe.
Jakby to pierdzielił na mnie, to bym wyfrunął. Teraz to bym u cara Putina siedział. Nie to, żebym miał coś do Putina, no nie?
No comment.
No comment, nie, po prostu nie chcę, żeby mi Putin wleciał do domu i co ja wtedy zrobię?
No, co zrobić?
Wtedy to nawet wy mi nie pomożecie, nawet widzowie mi nie pomogą.
Nic nie. A mamy 5000?
No, a widzowie mi wtedy nie pomogą, tylko będzie jebło to jebło i będzie znany youtuber z mało znanego YouTube'a, Lufty Games został porwany przez pana prezydenta.
Tak bym nie przyjechał na twój pogrzeb.
No.
Ale kondolencje ci złożę.
A dzięki. Możesz wysłać mi już w SMS-ie.
W SMS-ie? Myślałem, że mam ci wysłać ten. Ten, jakieś kurde kwiaty.
No, gdzie są kuźwa moje kwiaty?
Na grób. Idę tutaj. Żeś mi pole ukradł z lewej i co?
No udorałem trochę od granicy, bo za dużo granica była.
Kuźwa, jak tu teraz zasiać, jak tu słup jest fonotelegraficzny.
Na środku?
Ta.
No dobra, to jest tylko LS, a jak tak na serio, jest tak na środku i bizon ci kosi, to już jest gorzej.
No to znaczy gorzej, no to bizonek na środku to jeszcze dobrze, no nie? Najgorzej jak na pierwszym przejeździe masz i od razu masz ten.
No bo musisz i tak wjechać w plony.
No wtedy musisz w plony wjeżdżać, no i wtedy wygniatasz, tak? Inaczej nie da rady.
Wtedy już masz miejsce.
Ale mi gdzieś przycina.
Przycina ci trochę?
No.
Mnie też trochę. No ja zaraz pole już pierwsze skończę i pojadę na to drugie. 40 lat minęło, jak jeden dzień. Luftienie to będziemy śpiewać, widzowie, jak Lufty będzie miał 40.
No kurna, ale FPS-y mi skaczą. Dobra, ja zrobię małe cięcie, bo nie wiem, dlaczego mi takie FPS-y skaczą.
No Boże, Izaka oglądał.
I za chwilę jestem. No i jeszcze jesteśmy po krótkim cięciu, no chyba raczej.
Silnik mi padł 60C.
Silnik par 60, żeśmy go ciągali na wstecznym, no.
No i co? No i takie życie z takim klekotem, a Lufty się wozi New Hollandami. No i takie życie, widzicie.
Ktoś musi, a poza tym to jest chmiela New Holland.
Chmielu nie ma. Ja tam w nocy przyjdę, ukradnę was i będzie tam jeść. Nic nie będzie. Nie będzie.
To wtedy twoje jaja zawisną na moim płocie.
Nigdy. Już ja wyjadę ze tej wsi. Mnie nie ujrzysz.
No, ale po przestrzeniach to ten kuźwa New Holland robi niesamowity.
<laughs> Nie chcę im się patrzeć.
No chłopie, tam w cztery strony świata onora.
Kurde, ale ciemno. Tak tupiu.
Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już noc zachodzi.
Murzynek Bambo w Afryce mieszka, dużo ma pałę ten nasz koleżka.
Smok. <laughs> Ej, ty naprawdę jesteś jakiś kurwa gej.
<laughs>
Przepraszam za to stwierdzenie, naprawdę.
Wiesz co?
Ale ja tak zaczynam uważać, jak ty mówisz, że Murzynek Bambo w Afryce mieszka, duża mapała i to jest nasz koleżka.
<laughs> No nie znałeś tej rymowanki?
Nie.
Jezu. Gdzie ty to tam mieszkasz w tym Lublinie?
Czego to was uczą na tych wsiach, to ja nie wiem.
Fajnej rzeczy, chłopie.
Że czarny murzyn jeszcze ma pałę na wierzchu, no.
A to jakie to stwierdzenie, patrz, że Murzyn jest zimny, co nie, a zęby i paznokcie ma jasne. I jak się obróci rękę, to ma też jasne.
No bo tam się myje i wiesz.
Ale zęby jakbyś spojrzał, to zobacz, jakie oni mają białe.
No bo Colgate używają, dlatego.
<laughs>
Nie to, żebym reklamował produkt, no nie, ale no.
A u nas właśnie na odwrót, mamy jasną cerę, a żółte zęby.
No, bo my palimy papierosy. Znaczy ja nie palę, no ale...
<clears throat>
Marian chyba pali, no bo mówił ostatnio, że jara same jako na ten, najlepsze też, sztuki.
Ta, sztuki. Tak mi dasz pieniądze.
No to da problem, przecież ty miliony zarabiasz na YouTube, nie słyszałeś o tym?
No. Nie wiem, jak chcecie, to wbijajcie na mój kanał, będzie w opisie.
Ja się nie dziwię, że ten New Holland, jak on pod górkę wjechać nie może.
Czemu?
Nie wiem.
Aha, to moja 60 pod górkę 6.
Ona chyba ze 2 na godzinę jedzie ten New Holland na ten pod górkę.
Je. A Chmielu skończył wreszcie te buraki?
No tak, skończone, już zatalerzowane są.
O! A co jeszcze słychać u tego? Był tutaj ten Michu, ten twój...
Nie, nie było go.
Ten twój...
Bo ja zapomniałem jak ten. Ja na Skype'ie nie siedzę, no nie, i wiesz, i nie mam kontaktu za bardzo.
A on pisze do ciebie tylko.
Znaczy nie wiem, wiesz.
Mhm.
Ale no mówię, ja nie mam jak się z nim skontaktować, bo ja właśnie najlepiej jak ktoś na TS-ie siedzi, bo jest najłatwiej wtedy, wiesz. Bo jak ktoś siedzi na TS-ie, to ja wiem, że on ma czas, tak?
Tak. Ach, pamiętam te czasy, jak ten stary TS był i ty przyszłeś na TS-a.
Gdzie?
No na takim starym. To nasz był tylko. Było Puma, kanał, takie coś było kiedyś.
Aha.
Coś takiego było. A później gdzie nie było trzeba było zapłacić ten serwer i już później amen w pacierzu było. Nie pamiętasz?
No i... Nie pamiętam. No, a i wtedy co ja znalazłem iTS3.
No, no, no.
No możliwe, że i były takie sytuacje, no.
Lufty. O! YouTuber, co ja mam zrobić? Ja cię poznałem od Aloka, bo nagrywałem z nim trzynastkę.
Każdy chamie, większość osób mnie poznała od Alloka, no. Tylko Tyros on się odłączył, no i sam nagrywał.
Co?
I tylko Tyros Jorzym się sam odłączył i sam nagrywał.
Ano. Teraz masz tyle subskrybentów.
Troszki jest.
Ale ten sezon to u Aloka to zrobił wielkie wstrząsienie mózgu. Tam to było subów, wszystkiego.
No, tamten sezon zrobił robotę, no. Tamten sezon tak naprawdę wybił mu cały kanał, no nie?
Fajny był ten sezon, nie powiem. Pamiętam, że ty byłeś. Kurde, taki na K był.
Kudłaty.
Nie, kudłaty, a ja kłapuchy. <laughs>
Paweł, no, Paweł był. Jak zjedzie do Polski, to z nami będzie też nagrywał.
To gdzie on jest?
On jest w Niemczech.
Tam mieszka, czy robi?
Pracuje, pracuje, ale niedługo będzie zjeżdżał, mówią.
To masz kontakt z nim?
No.
Tam jakoś się zgadaliśmy, jak moje urodziny były, no nie, tam mi życzenia składał i tam żeśmy gadali, czy jak tam się rozwija, no nie, wszystko.
To, aha.
No i mówi, że jak tego, jakby była, jakby miał ochotę, to nie, że nie, żebym pisał do niego, to on chętnie wbije na odcinek. Mówię, no jasne, kurno, Paweł.
Widzisz, robotę se znalazł w Niemczech i se robi dobrą kapustę nawet.
A bo on dorabia, bo wiesz, bo chce się żenić i dlatego.
O, to on tyle lat co ty, czy więcej?
Więcej.
Ile?
No chyba o rok o 3 lata starszy jest. Nie, nie pamiętam.
Ale głos to ma, jakby był młodszy. No nie, może teraz mu się zmienił od tamtych czasów.
Ale i tak płonie ognisko w lesie i smród po sobie niesie, to do tej pory to pamiętam i to na zawsze zapamiętam. To z tego sezonu, gdzie było na tak nowoczesnych graliśmy maszynach.
A ty za Lokiem się widziałeś na żywo kiedyś?
Nie.
A z kim się widziałeś na żywo?
Z nikim.
Z kim?
Z YouTube'a się nic z nikim nie widziałem. Wiesz, ja nigdzie nie jeździłem, żeby wiesz, się widzieć czy coś.
Aha. To wiem, że się widział Krzysiu za Lokiem, to tyle wiem.
No przecież tam byli u nich, no nie?
On był, Alok był u Krzyśka.
No.
<sighs> To. Ale on był fajny, ten Paweł, powiem ci.
No Paweł spoko, no. Zawsze pomocny był, coś tam pomógł, podpowiedział, no.
Tak on z tobą miał, pamiętam, gospodarę.
No. No nie, ze mną nie miał.
Tak, z tobą. Ty miałeś tą oddzielną z nim, a Alok, do Aloka tak przychodzili ktoś tam, on tak bardziej sam robił Alok.
Ale ty... No ale wiesz, on tam... No, na początku to było Pawła, była gospodarka i tego... Nie wiem, jak on się nazywa, nie pamiętam. Był taki chłopak, co też tam był, no i on też miał właśnie gospodarkę w
Wiem, Danielus? Coś takiego?
Nie wiem, on miał... Danielus to nie, bo to Razel był.
Danielus Podbielasz, czy jakoś tak?
Nie. No ale jak ktoś tam był, no i on miał akurat właśnie z tym.
Haker? Nie, był taki coś.
No i on tam miał akurat z tym.
No mniejsza z tym. Pamiętam, to były czasy.
Z Pawłem gospodarkę, no a ja tam czasem pomagałem Pawłowi, no nie? Ja tam komu pomagałem, temu pomagałem, któremu chciał, to mu pomagałem, tak?
Pamiętam. O, to też dużo na odcinkach był Warlocka.
Kto?
A ten Paweł.
No, Paweł był dużo, Titus przecież też był, no nie?
No, Titus też, Titus też.
No, ja ale miał z Titusem gospodarkę, tak?
Ale Titus taki ma... O to jakby taki... Powiem ci, że dużo musi mieć lat, on taki głos ma. Cześć, taki.
No tak, tak, to że on ma ponad 30.
I taki gruby.
Gruby.
Nie gruby, tylko...
Gruby głos ma.
No właśnie, o.
No, to akurat prawda.
Taki cześć, z tej strony Titus.
I gruby głos ma.
No.
A ty jeszcze taki dziecko byłeś, taki w pampersach gada.
Ta, dziecko, bez przesady, bez przesady, bez przesady.
Takie dziecko, taki gimbusek.
Ty gimbusek kuźwa jesteś.
No dobra, ja już zasiałem.
No ja już kończę, no i co?
Też kończysz pole?
No.
Spoko. Da, da, da. Otworzyłbym dach, ale zimno dzisiaj.
No jak ty w domu żeś nie zamknął tego.
A drzwi mi...
A jak w domu żeś lodówki nie zamknął, to zimno, no.
Kurde, drzwi mi urwali od traktora, no co to za Rumuny tu żyją, to ja nie wiem. Przyszli w nocy, urwali zawiasami i poszli, no.
No powiedzieli, że będę zjeżdżać na nich na sankach.
No, ale pamiętam, jak byłem mały, to do tej pory się zjeżdża na workach z sianem wypchanym.
Albo ze słomą.
O, ta pamiętam u mojego sąsiada to mieli taką wielką górę kamieni, takie głazy, no takie większe tam z pola, co nie?
No.
Tam było, no i oni jak to przysypało w zimę, to tam aż się chciało to biegać, zjeżdżać. Takie fajne porobili slalomy i to się biegało fajnie na tym. Biegało. Kurde, co ja mam z tym bieganiem?
Zjeżdżało.
No właśnie, zjeżdżało. A teraz jest takie, ale to jest moje pole, takie wielka, wiesz, no taki spad jest, co nie?
No.
Z góry na dół, to tam też się fajnie zjeżdża. Ej, mógłbym od ciebie
No bo New Holland podjechać pod górę nie może.
na twoją gospodarkę.
Znaczy to jest koło mnie, koło tutaj gdzie ja sieję.
O, 60. Nigdy nie siedziałem. Jak go odpalić?
No, wejdź do niej i odpalić ją, tak?
Nie. Siedzę i nieodpalona jest. Czekaj. Brrr. O, odpaliła się, dobra. Musiałem odpiąć ten kultywator.
Kuźwa.
Ty, aha, wyszłem z traktora, on jeszcze jest na gazie.
Nieźle.
Co?
Nieźle.
Nie wiem, niech ci chodzi, proszę. To nie mój traktor. Dobra, idę do siebie. Gdzie ty żeś tu robił, bo cię zgubiłem. A, tu jest Luftas. Tam to jednak robisz?
Nie, musiałem pracować. Nie mógł pod górę podjechać.
Ale fajny w środku wygląda. Ty, nawet bryloczek się z kluczami rusza.
No widzisz?
Fajne.
Jaka Ameryka.
Odkupię sobie kiedyś od niego, od ciebie tego.
No, to na pewno, że sobie odkupisz.
Co?
No. Ja ci go nie sprzedam.
Nie sprzedasz mi nigdy?
Nie.
Czemu?
No bo to jest mój. Ale chmiela, to z chmielem rozmawia.
Ale fajnie te bloczek się rusza. Myślałem, że tylko lewo, prawo, a tak się wszystkie strony rusza.
No. No i tak właśnie, kochani, to było na tyle w dzisiejszym odcinku.
Spoko.
Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, to więc zostawcie jakąś łapkę.
Wracajcie.
Wracajcie do nas, zostańcie z nami w ogóle. Tak więc do zobaczenia, hej, cześć i czołem.
Amen.